Szczęść Boże, witam serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem. Moi drodzy, wczoraj prosiłem, abyście się pomodlili za wolontariuszy, za tych, którzy tworzą dla Was te treści, którzy pomagają w ich montowaniu, w ich rozpowszechnianiu i w imieniu tych osób bardzo, bardzo Wam za tę modlitwę dziękuję. Jest to niesamowicie ważne, aby to całe dzieło było omadlane i zawierzane Matce Bożej. Zachęcam Cię do tego, abyś Ty również włączał się w to dzieło przez udostępnianie, przez rozpowszechnianie i przez zapraszanie innych do tego stołu Bożego Słowa, na tę ucztę przed śniadaniem, ucztę Bożej mądrości. I pamiętaj, że im więcej osób dzięki Tobie będzie korzystało z Bożego Słowa, to też Boża wdzięczność wobec Ciebie będzie jeszcze większa. Wczoraj mówiliśmy o naszej wdzięczności wobec Pana Boga, ale dzisiaj zwróć uwagę na wdzięczność Pana Boga wobec Ciebie. Że Pan Bóg naprawdę będzie Ci się odwdzięczał. Jestem przekonany, że już Ci się odwdzięcza. I za co? Za co Pan Bóg Ci jest wdzięczny? Za to, że trwasz. To jest niesamowicie ważne. Nie wiem, czy zwracasz na to uwagę w tej codziennej gonitwie, ale jesteś. I to jest niesamowicie ważne i to jest bardzo budujące. I Pan Bóg jest Ci wdzięczny za to, że odpowiadasz na Jego miłość. Miłość, która zawarta jest na kartach Pisma Świętego. I Pan Bóg jest Ci wdzięczny za to, że innych pragniesz do Niego przyprowadzać, że innych pragniesz przyprowadzać do stołu Bożego Słowa. I ta wdzięczność Pana Boga wyraża się w błogosławieństwie, w łaskach, w darach i w tym, że Pan Bóg Ciebie będzie umacniał w tej gorliwości, w tej, mo- w tej motywacji i w tym trwaniu przy tym, co dobre. Niech Boże dary w nas się pomnażają, o to się módlmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, dziękuję Ci za wszystkie dary, łaski. Dziękuję Ci, że tutaj jestem. Duchu Święty, być może nie zastanawiam się nad tym każdego dnia jakoś bardzo głęboko, może nie poświęcam tego szczególnej uwagi, nie poświęcam temu szczególnej uwagi, ale to jest też Twój dar.
że tutaj jestem. Ta mobilizacja, ta gorliwość, ta systematyczność to jest także owoc Twojego działania we mnie i to jest owoc działania Bożego Słowa we mnie. Widzę, w środku doświadczam, duchowo czuję, że to ma sens, że to mi coś daje. Dlatego poświęcam te kilka, kilkanaście minut każdego dnia, ale już doświadczam smaku, słodyczy tych Twoich owoców. Duchu Święty, proszę Cię, aby te owoce w kolejnych dniach i tygodniach Wielkiego Postu były pomnażane, aby jeszcze bardziej mi smakowały, aby jeszcze bardziej syciły moją duszę, moje serce, aby te owoce były także dostrzegalne dla innych, dla tych, którzy są przy mnie, którzy są wokół mnie. Duchu Święty, dziękuję Ci za te dary łaski, które od Ciebie otrzymam dzisiaj na tej uczcie przed śniadaniem. Dziękuję Ci za to, co dzisiaj będzie karmiło moją wiarę, moje pragnienia, moje serce, moją duszę. Duchu Święty, chcę Cię uwielbiać razem z Matką Najświętszą. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, które, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem na tym polega prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Słowa bardzo ważne, ale też słowa, do których należy odnieść się w kontekście całej Ewangelii. Ponieważ ktoś może tak powiedzieć, jest napisane w Ewangelii, tak Chrystus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane. Jest to Słowo Boże? Jest. Słowo samego Chrystusa? Tak. Czy Chrystus powiedział, że ja, ja jestem prawdą? Tak. Proście, otrzymacie? Tak. To w takim razie e, proszę o willę, e, o mm, kilka sportowych samochodów, prywatny odrzutowiec i jacht. No nie widzę. Nie widzę, nie widzę, nie widzę. Panie Boże, jest napisane, ja poprosiłem, nie widzę, a to Ciebie nie ma, obrażam się na Ciebie, koniec naszej relacji. Czy tak może ktoś zrobić? Oczywiście. Na podstawie słów Pisma Świętego, które nie zostały teraz spełnione? No tak. Ale moi drodzy, to jest wycinkowe patrzenie na Słowo Boże. Ponieważ w innym fragmencie Ewangelii, gdy są te słowa, jest dodane, dopowiedziane. Proście najpierw o Ducha Świętego, a wszystko inne będzie wam dodane. Dlaczego mamy prosić najpierw o Ducha Świętego? Ponieważ On przychodzi ze swoją mądrością, z darem rozumu, rady, jest doradcą i z darem umiejętności, czyli z darem umiejętnego wprowadzania w życie Jego mądrych rad. I to Duch Święty będzie nam podpowiadał, o co tak naprawdę mamy prosić i co nam będzie pomagało w drodze do zbawienia. Duch Święty nie jest złotą rybką, automatem, który będzie spełniał wszystkie nasze zachcianki, ale On nam ma dawać tylko to, co jest potrzebne do zbawienia. I moi drodzy, o to mamy prosić. O to, co jest nam potrzebne do zbawienia. Proście, a będzie wam dane. Proście o to, co będzie wam pomagało w zdobyciu zbawienia. Szukajcie, a znajdziecie. Szukajcie drogi, która prowadzi do zbawienia, do życia wiecznego. Kołaczcie, a otworzą wam. Pukajcie do tych drzwi, w których znajdziecie pomoc do zbawienia, a nie do tych, które będą was z tej drogi ściągały. Oczywiście chodzi też o ludzi, do których się udajemy. Chodzi tutaj o środowiska, w których jesteśmy. Z jakim przystajesz, takim się stajesz. Jest takie tutaj też na koniec Ewangelii. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. I niejako na podstawie tych słów Ewangelii mamy to przysłowie, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Albo to, co jest dla ciebie miłe, to okazuj wobec innych. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. I to inne przysłowie, z jakim przystajesz, takim się stajesz. Ale moi drodzy, ten fragment Pisma Świętego najpierw mamy odnosić do zbawienia. Na początku mamy prosić Ducha Świętego: Duchu Święty, pokaż mi dzisiaj, konkretnie dzisiaj, w tym dniu, co będzie dla mnie najbardziej przydatne do zbawienia. Zawsze będzie to rozważanie Bożego Słowa, ponieważ to jest wskazówka na dzisiaj, do których drzwi mam pukać, których dróg mam szukać i o co tak naprawdę mam prosić. I teraz, gdy bierzemy pełny kontekst Pisma Świętego, to możemy się zastanawiać, hmm, czy ta willa byłaby mi potrzebna do zbawienia? A może musiałbym sprzątać te wszystkie pokoje i korytarze i schody, a mi by się nie chciało i jeszcze lenistwo by się we mnie bardziej yy, rozbudziło. Czy by się spotęgowało o tak? A może ten odrzutowiec, hmm, może też jednak nie jest mi tak potrzebny i ten jacht, albo te sportowe samochody. Może przez nie miałbym wypadek? Nie wiem, może trzeba umieć takim samochodem też jeździć z daną prędkością. I zupełnie nam się zmienia perspektywa patrzenia. I zupełnie nam się zmienia perspektywa rozumienia Słowa Bożego i przyjmowania tego Słowa Bożego z wiarą. Proście, a będzie wam dane. Z tymi refleksjami cię zostawiam i proś dzisiaj o to Pana Boga, co dzisiaj pomoże ci zrobić krok w stronę zbawienia. Niech cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Zachęcam cię do bycia apostołem Bożego Słowa i do podzielenia się y, tą ucztą z innymi. Możesz podesłać, możesz to udostępnić na swoim profilu. Szczęść Boże! Do zobaczenia jutro na uczcie przed śniadaniem, a wieczorem o dwudziestej zapraszam Cię na akcję Wróć. Modlimy się za tych, którzy odeszli od Boga, od Kościoła, od wiary. Warto, warto, warto. Oni czekają na Twoją modlitwę.